Muzyka. Muzyka, bo ona jest jakby kluczowym tutaj tematem. Jak się okazuje, nie łagodzi wcale obyczajów tak jak powinna.
No różnie się zdarza, różnie się zdarza. Na przykład w Ełku przydarzyła się bardzo smutna historia. To znaczy smutna, niesmutna, trochę z niej szydzimy, a trochę współczujemy.
I to wydarzyło się najgorzej. Do awantury doszło między braćmi i poszło właśnie o muzykę. Niestety o muzykę disco polo.
Tak, jeden z braci, 35-letni mężczyzna, oglądał sobie telewizję, podszedł jego młodszy brat, przełączył na kanał z disco polo, no i zaczęła się jatka.
Ostatecznie ten pan młodszy brat, który przełączył muzykę disco polo, został ugodzony nożem przez brata swojego.
Moja siostra na pewno by mnie nie ugodziła. Nas disco polo godzi.
No i właśnie, to jest takie powinno być podejście. W ogóle muzyka powinna godzić, a nie dzielić. No w tym wypadku bardzo podzieliła. W grę wchodził też jakiś tam udział alkoholu, no i teraz, że teraz starszy brat grozi mu 5 lat pozbawienia wolności za cały ten wyczyn, no ale sam fakt mi się skupił wokół muzyki, że jednak może doprowadzić do tak, muzyka disco polo, żeby mogła doprowadzić do takich po prostu złych scen.
Może przetestujemy za momencik.
Przecież właśnie to nie jest głupi pomysł. Sprawdzimy, jak to działa w praktyce w Radiu Bemowo FM. Za oknem dwóch panów, którzy też tak średnio sceptycznie patrzą na tę muzykę, a my jako zwolennicy sprawdzimy, jak to jest w praktyce za chwil kilka.
Pogodzimy się zaraz.
Spróbujemy przynajmniej. No, jak słyszeliśmy, ta muzyka disco polo może różnie działać na ludzi, mogą być awantury. No i my sprawdzimy, jak to wyjdzie u nas w Radiu Bemowo FM.
Czas na testy zatem.
To lodołamacz, oni tak wołają, super bohatera fany uwielbiają. To lodołamacz, złodziej twego serca, w jego oczach jesteś zawsze najpiękniejsza.
No i co?
No i co? I zrobiliśmy to.
No mamy takich wrażliwych muzycznie panów za szybką tutaj i co?
Myślę, że jeśli nas słuchają, to za chwilę tutaj może, miejmy nadzieję taką, jak nie, to pewnie zaraz przyjdą i powiedzą, co nas myślą, albo nie będą mówić, tylko będą bić.
Spodobało im się.
To był ogólnie Tomasz Niecik, nasz ulubiony tar artysta.
Kochamy go naprawdę.
Tomasz.
Lodołamacz to jest hit hitów.
No. Hit hitów, hitów, hitów.
Lodołamacz wygra.
Wszystko wygra, no hit na pewno w Radiu Bemowo FM. Sprawdziliśmy, jak to będzie. No jeżeli nie wrócimy do was za chwil kilka, to znaczy, że jesteśmy dotkliwie pobici i to jest.
Było wspaniale.